Siemanko widzowie, witajcie, tym razem bitwy na żywo jednym z trzech pojazdów, które są głównymi bohaterami przepustki bitewnej i mamy tu E50M. Jeszcze nie zdobyłem kamuflażu, bo trzeba przepustkę skończyć, ale może dzisiaj wam tutaj wyświetli ten kamuflaż, jak ta MK wygląda. Moim zdaniem fajnie. E50M moim zdaniem też jest bardzo dobrym czołgiem. Można grać nim zarówno randomki ze spokojem, jak i natarcia, ponieważ na natarciach posiada ona ten perk, który przyspiesza bardzo uszkodzenia na minutę i jeszcze dodatkowo zmniejsza celownik, jeżeli tam strzelamy poniżej czołgów do 150 metrów, to on się cały czas jakby ten perk regeneruje. Dębina wylosowało nas z tej strony, więc warto pojechać i grać na tym otwartym terenie. Nasz AMX zjechał i to jest bardzo dobre zagranie, bo ja też sobie zjadę i teraz niwelujemy im opcję na przykład przejazdu tutaj, czy jakiejś dalszej ucieczki, zajmując tę pozycję. To jest bardzo ważne dla tej mapy, ale warto by było, jakby ktoś został tu, tylko niestety wszyscy w czwórkę tu jedziemy, co aż takie super skuteczne pewnie nie będzie. Leopard nie wiem, czy nie zaczął uciekać, jak zobaczył, że nasz AMX tu podjechał. Leopard jest już cofnięty. Nie będę się wychylać, nie będę zdradzać, bo tu jest kran na wieży już pewnie gotowy. Manticora padła i został jeszcze EBR z czołgów lekkich. Kran się wychyla. Ja chyba jestem bez spota. Co prawda minusem E50M jest jego m.in. kamuflaż, który nie należy do najlepszych jak na meda przystało. No a to niemieckie czołgi, większość niemieckich czołgów kamuflażu nie ma. Natomiast zobaczcie, że za tym drzewem i tymi krzakami z 200 metrów sobie mogę strzelić do tego krana bez spota, co jest jak najbardziej w porządku. Działo dosyć przyjemne, celne, brakuje tylko i wyłącznie uszkodzeń na minutę MC, ale MK ma jeszcze dodatkowy atut, ponieważ można nią fantastycznie taranować inne pojazdy i może w tym odcinku zrobimy jakiś taki wjazd pod content i wjedziemy kogoś z niesamowitym taranem. Oczywiście na to bardzo liczę, jak i pewnie wy, ale nie zawsze to też jest możliwe. Na przykład w takim Plutonie, gdybym grał jakiś CS jeszcze bym je pchał, no to wtedy te tarany można robić kolosalne. Jak widzicie, po zmianach wieża E50M potrafi swoje odbić, od takich medów w szczególności. No jeżeli oni będą strzelać ze złota, nie wiem jak to nie weszło, no to wtedy za dużo nie odbijemy, ale jakiś cień szansy jest, że to poleci w jarzmo na przykład. E50M też fajnie można kontować się, walczyć z jakimiś medami, na przykład w takich, nie wiem, akademikach na Ruinbergu, gdzieś robić tą przewagę. A teraz klasyczne też zagranie, czyli zjazd tu na dół w momencie, kiedy przeciwnik oddał nam całą tą stronę, my podjeżdżamy i widzieliście sami, że dostaje już 2000 po spocie. EBR może mnie kontrolować, czołgi ciężkie typu 60 TP i Joch mogą mnie kontrolować. Nie no, one są dosyć cofnięte, więc spróbuję... O, tu jeszcze zaświeciłem Leoparda i jeszcze go zgąskowałem, tylko że on może do mnie strzelić. Nie trafił. Jaka jest różnica pomiędzy M-ką a Leopardem? Teoretycznie no, Leopard ma lepsze działo, nie teoretycznie, tylko praktycznie też. Natomiast Leopard nie ma tego pancerza, które E50M posiada. I myślę, że w tym odcinku zobaczycie kilka akcji, które mogą zmienić waszą opinię na temat tego pojazdu, bo myślę, że jest to dosyć niedoceniany med w obecnych czasach, a warty wbicia, jeżeli go nie posiadacie.
Głównie przez to, że też na natarciach on się spisuje bardzo, bardzo dobrze. Szkoda, że EBR przeżył, bo to jest czołg lekki, który jest na jeden strzał i robią się schody, robi się problem, bo nasz IS-7 zginął, nasz AMX-30B zginął i oni mogą normalnie odbijać linię 0. Stąd moja decyzja, żeby uciekać. Na całe szczęście nie jestem wykryty. Tu już są jakieś krzaki, za którymi się schowam. EBR coś świruje. Zastanawiam się, czy tego grilla mogę strzelić. On chyba nie może być jakoś bezpieczny za tym budynkiem. Ale przypatrzcie się, gdzie jest kran. Dopóki te ciężary się na mnie jakoś nie wychylą i EBR nie zrobi głupiego przejazdu, to ja jestem tu bezpieczny i mogę w miarę tu zostać. Ale do czasu. Muszę analizować bacznie to, co się dzieje. Okej, grilla nie ma, super. W razie czego tu jeszcze mogę wspomóc naszego AMX-a. Leopard chyba, o, jest ten EBR, o którym wam mówiłem. Dobiłem EBR-a. Celność M-ki spisuje się, ale teraz Leopard jest kłopotem. Dobra. W razie czego to będę za krzaczkami do tego Leoparda, więc zostanę tu. Leopard może być wychylony w tych krzakach. Teoretycznie mógłby też strzelić na ślepo do mnie. Okej, jest Leopard na spocie. Ja nie będę do niego strzelać, ponieważ nie chcę się jeszcze zdradzać, bo nie wiem, czy jakieś czołgi tam nie podjechały po tej drugiej stronie. Wolę chwilę przeczekać, bo po HP przegrywamy. Jest ten Leopard uciekający, oberwał. Dobra, ja go dobiję, to będzie frag. STRV mógł pojechać za budynek i może do mnie... Okej, STRV jest tam, on nie ma na mnie zasięgu widzenia, więc mnie nie widzi. Kran jest tam. Teraz może podjadę, żeby złapać przestrzeń STRV-a, który może się nie spodziewać. Okej, STRV schowany. Mamy kilka opcji. Mogę albo się wrócić na tamtą flankę, albo spróbować coś z tymi ciężarami zrobić. Nasz Panzer 7 walczy. Ja pomogę chyba ciężarom. Zobaczcie, że Jocha będę mieć bokiem, TPK bokiem. Dobra. Oj, za zero! Jakim cudem to był strzał za zero? DBV może się na mnie przestawiać. I miasto zaczyna się sypać. Dobrze byłoby dobić 60 TP, ale nie dałem rady. Muszę się wycofać. Panzer 7 i Maus tego nie utrzymają. Ja już tu jakoś super nie pomogę. Nie wiem, co z DBV-em. O, dobra, ten strzał. O kurde. Uff. Ten strzał, który oddała lodówka i mój strzał zmieniają losy bitew w mieście. Legalnie mamy szansę to wygrać. Legalnie. Legitnie <laughs> chciałem powiedzieć, czyli no tak prawdziwie mamy szansę. Realne szanse mamy. O, słowa mi brakuje. Joch bok wieży, w cyk wchodzi, ale STRV ma na mnie bicie i to jest zmartwienie. To jest duże zmartwienie i to jest ogromny problem kolejny.
Dobra, nie no, chyba przesadziłem z tym podjazdem. Jakoś wydawało mi się, że to miasto możemy powalczyć, ale nie sądziłem, że STRV możemy tak wyciągać. Ja nie wiem, gdzie on dokładnie był, ale on musiał wjechać gdzieś w te okolice tej wody, żeby mieć na mnie bicie, bo nie miałby zasięgu widzenia takiego. Jeżeli szukasz jakiejś nowej gry, chcesz podarować komuś prezent, a może kartę podarunkową, albo jakieś doładowanie do Playa, to możesz to zrobić na Enebie. Teraz jest specjalna oferta, na przykład karta podarunkowa do Playa o wartości 100 zł, możesz ją kupić za 85 zł, klikając tutaj i dodając ją do koszyka, a ponadto, jeżeli przejdziecie do koszyka, no tu usunę jedną, i wprowadzicie kod PLDEAL, to macie dodatkowe 8% zniżki na wszystkie karty podarunkowe czy subskrypcje na Enebie. Myślę, że oferta jest ciekawa, bo za 78 zł mamy kartę o wartości stówki na Playu i może to być dobry moment na doładowanie waszych na przykład kont na konsolach, Xboxie, Steamie. Sprawdzajcie oferty dla siebie, też są najlepsze gry. Na nie niestety kod w tym momencie nie obowiązuje. Oferta jest ważna do 10 marca do godziny 13, do wartości 150 euro i 3 zamówienia z jednego IP. Więc sprawdzajcie koniecznie z mojego linku w opisie czy w komentarzu. Udanych zakupów i łowów. Meldujemy się na posterunku. Jeden czołg lekki, dwie artylerie, więc tylko szybciutki strzał na środek. Dobra, to nie weszło. I cofamy, bo dwie arty. Tak, GWS 100 i 261. Zawsze lubię na początek, bo i ja mogę dostać po asyście. W razie czego się dosyć szybko schowam z tego narożnika i nie powinienem mocno oberwać. Już się nauczyłem wiele razy, żeby tam się nie zatrzymywać. TVP ginie na wjeździe. Wjazd jest moim zdaniem super ryzykownym zagraniem i TVP powinien za to zginąć, no i zginął, bo już te medy zdążyły dojechać na tą półkę. Maus, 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 Maus. I cyk, mamy 386. Tu na złocie 330 penetracji. Wystarczyło na Mausa pod takim kątem. Trójka podjeżdża. Ja muszę raczej operować w tym mieście, bo nie widzę za bardzo innej opcji dla mnie. W sumie tu może się wychylać jakiś Maus czy jak pancer, to ze złota powinienem się wbić. Uwaga, uwaga, jest jak pancer. I cyk, 372. Byle żeby nie zebrać. Jak pancer wcelowany, więc muszę odpuścić tę pozycję. Tesak wjechał nam na górkę, okej. A Maus tutaj sobie gra. Zobaczę, czy MX-50B nie jest tu nigdzie wychylony. Teoretycznie tu może stać niszczyciel typu DBV, a MX-50B wjeżdża na górkę. Ulala, to nie jest dobra informacja dla naszego Tesaka. No, tak se kątem oka patrzeć, bo może tu będzie bicie, bo beczka jest dosyć wielkim czołgiem pod względem sylwetki. I raz oberwała. I może drugi raz oberwać? Nie, nie może. Teraz jak pancer mógł podjeżdżać i Maus. Jak widzicie, dokładnie to robią. Będę wychylać się na wieży, odbijam tego Mausa, ale co z jak pancerem? Nie widzę jak pancera, więc się wychylam.
Dolna płyta pod takim kątem wchodzi 380. Mało spróbuję oddać. Muszę uważać na MX-50B. Coraz mniej mamy tu czołgów, więc trzeba myśleć o w razie czego jakiejś ucieczce. Maus jest ogłuszony teoretycznie. Nasz Tepek chce się wychylić na niego. No jak Tepek zbierze, no to spoko. Ale jest jak pancer, no to już wszystko nam się niweluje. Setka jedzie pod naszą bazę. Jest AMX-50B, ja wrócę do APCR-ków. I w takiego AMX-a cyk. Po wieży 468, ładnie to polosowało. To jest nadal zagrożenie, no bo to groźny magazynek, co by nie mówić. Maus dalej podjeżdża. Ja go będę mógł strzelić po wieży. Ale trafiłem w ziemię niestety. Oj, on coraz jest bliżej, może wjeżdżać do tej półki. Tu sobie odbił, mało strzelił. Jak pancer jeszcze nie strzelił. Muszę mieć to na uwadze. Nie przebiłem jak pancera, trochę pech. Minus 9000 HP. Jak pancer strzeli zaraz. Okej, strzelił. Nasz tepek się odbił. Ja przebijam. Dobra, jeszcze zdążę wpakować kilka strzałów, ale nie sądzę, żeby to zmieniło losy bitew na tej flance, bo teraz zbieram od jak pancera. Zbieram od pancera 7. I powinniśmy jakoś dobić na przykład pancera 7. Ja spróbuję objeżdżać jak pancera, żeby nie zebrać za 1000. Strzelanie do jak pancera jest niepotrzebne, bo jak pancera można zawsze objechać. A najważniejsza jest eliminacja takich czołgów właśnie teraz jak Panzer 7. Ale i tak drugi jak pancer mnie dojedzie i ja mogę tu kombinować, czarować, ale no nie jestem w stanie samemu wygrać na tej flance. Nieważne co bym zrobił. Ten jak pancer kolejny. Dobra, to będzie chyba już mój koniec. Chyba że odbija. Jakimś cudem. No, mogłem próbować oddać jeszcze jeden strzał, ale chyba miałem APCR-a i chciałem może tego drugiego jak pancera strzelić, więc 5800 mogło być. Wstydu nie ma, ale szkoda, że nie można było zrobić więcej, bo wszędzie przegraliśmy. Dzisiaj te bitwy nie są złe, chyba nie ma na co narzekać pod względem mojego performance'u, ale brakuje mi losowania na ósemki. Jak zawsze narzekam, że rzucam je za nisko, tak teraz chciałbym zagrać na niższe poziomy, żeby kogoś staranować takim impetem w rozpędzeniu, prawdziwie zszarżować niczym jakiś hetman. Natomiast no, na dziesiątych tierach to jest prawie że niemożliwe. Staram się i myślę nad jakimś rozwiązaniem, ale nie ma. Natomiast EBR padł, nasz EBR jest na środku i on może otworzyć jakiś przestrzał, na przykład na czołgi na środku, albo w sumie ze środka. Okej, EBR-a też nie mamy, więc nieważne, nie było tematu. Oni mają kanał Penera, Super Conquerora w tej stronie. My powinniśmy mieć więcej czołgów w mieście. Miasto powinno zostać ładnie ograne, ale tam jest też dużo niszczycieli, to groźnych niszczycieli.
które no, trzeba o nich pamiętać i mieć z tyłu głowy. Ja tak przejechałem, oj, dostałem spota, bo ktoś nie trafił. Nie będę wjeżdżać za głęboko, bo wtedy te niszczyciele dojadą i mnie strzelą od boku. Nasz obiekt 279, 277 wjeżdża jak do siebie do tego miasta i to się dobrze nie skończy. Typ strzelił, więc ja spróbuję mu oddać. Oj, nie przebiłem. Chyba to poleciało w kadłub, a nie w dolną płytę. Myślałem, że i tak po kadłubie go przebija, jednak nie. No, mamy 3 E50M w ogóle. <laughs> Populacja E50 zwiększa się na randomach, przez to, że są oni w przepustce. Te czołgi są w przepustce bitewnej jako bonusowe, bo zarabiają więcej punktów. Tu może być jakiś niszczyciel, dokładnie tu, gdzie zaznaczam wam kursorem. IS-7 sprytnie, to jest cofnięta pozycja, ale ze środka można ISA 7 wyciągnąć, paradoksalnie. Kontrolując środek, DBV strzelił. Ja boję się tu wychylać. Tu może być jakaś lodówka, okej, nikogo nie ma. Linia 1-2 nam pada i teraz te wszystkie czołgi są na nas gotowe i przygotowane. Nie sądzę, aby dobrym pomysłem byłoby tam wjeżdżanie. Bo, oj, przepraszam cię, w 60 to nie widziałem. Okej, no zobaczcie, E50 nam padnie, 277 obite, te DBV-y, oni wszyscy będą trzymać te pozycje, IS-7 nie będzie taki łatwy do wyciągnięcia. I lepiej, o, na przykład poszukać takiego E50M, który jest teoretycznie za darmo chyba do wyciągnięcia i wrócić na bazę. Przede wszystkim wrócić na bazę i zabezpieczyć bazę. W większości przypadków bardziej opłaca się, i to jest lepsze zagranie dla drużyny też, wrócić, zabezpieczyć tyły, niż samemu się pchać pod gotowe czołgi. Znaczy samemu, nawet w kilka czołgów pod gotowe czołgi, które tylko czekają na nasz wyjazd. Oni się pewnie nie spodziewają tego, że ja się wróciłem, tylko jakim ja jestem elementem zagrożenia, jak tu jest aż 6 chyba czołgów. Dobrze byłoby kogoś dobić. Super Conqueror bokiem. Chyba tu trafiłem, ale on, nie pamiętam, czy był na strzał, czy nie. Czy jest ktoś, kto może zaświecić? O, w sumie oni zjeżdżają z kapa. Więc oni mogą jechać środkiem, to będzie dla nas bardzo na rękę, jeżeli pojadą środkiem. Mogę zostać wykryty, ale ja chcę go dobić, żeby nasz grill żył jak najdłużej. Czek w kapie. Jeżeli są 3 czołgi w kapie, to ja mogę podjechać. Tutaj z tego dołu ja będę świecić bazę i tylko i wyłącznie pytanie, czy grill to zbije. Ja mu zaznaczę, że ja chcę to zaświecić. 6 sekund do końca. Jest tu gdzieś Karo, ale Karo chyba nie kapuje. Jest. No nie, on strzelił w Karo, a nie w Super Conquerora. Gdyby on trafił, czekał do samego końca i trafił w Super Conquerora, to Super Conqueror kapował. To wtedy moglibyśmy zrobić super bitwę, bo to było wyrównane pod tym względem HP, potem wrócić się tam, ale trudno. W miarę klasyczny matchmaking obecnych czasów, 3 Godzille, jedna lodówka. Dziwne, że nie ma żadnego DBV-a, tylko jest u nas jeden, ale po drugiej stronie nie ma. Pojedziemy na lewo i zobaczymy, co tam się będzie dziać.
Is 7 KD. Oj, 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 oj. Dobra, kanał Panner się odbił. Is 7 będziemy świecić. Okej. Chciałem sobie zagrać tę stronę, natomiast zobaczcie na to, że nikt tu nie jedzie. Ja jestem sam. Wszystkie nasze niszczyciele cofnięte. Ja uciekam jak najszybciej. TP7 mi dało jedną. Odbijam tędy. IS-7 by mnie cały czas spotował. Nie, nie, to jest nie do utrzymania. Z takimi pozycjami. Niszczyciele tam dublują te pozycje. Leopard, Grille. Wszyscy jesteśmy tu do wyciągnięcia, więc jest bardzo niedobrze. Oni przejęli mocno inicjatywę. Mają też dobre czołgi do tego. IS-7 idealny do zajmowania mapy. Ja chyba zostanę tutaj i spróbuję oddać jakieś uszkodzenia. Nasi sojusznicy tutaj będą padać. Grill wyciągany. To było pewne. IS-7 tu przejedzie. Mamy to strzał za 394. Can opener. O, mam spota. Zobaczcie, jak my się tu bunkrujemy, ale jesteśmy w stanie to utrzymać. O, ktoś rozwalił budynek, idealnie. Dzięki temu oddałem sobie strzał w can openera. Ten typ nadział się na potężne niszczyciele i mnie. Teraz stratę z HP wyrównaliśmy. I niedługo, obstałem za kilka minut, będziemy mogli odbić sobie tę stronę i potem my dojechać przeciwnika, bo my zagraliśmy pasywnie. Trochę analogia sytuacji na Lakeville'u, gdzie do pewnego momentu miasto sobie zajęliśmy, tak samo tutaj oni zajęli miasto, ale gotowe niszczyciele odpychają ten cały podjazd i to jest niemożliwe do wjechania. I teraz oni muszą albo się wrócić, albo zostają, albo dalej się wychylają, albo coś kombinują i to zazwyczaj nie wyjdzie im na dobre. Ja raczej spota nie mam, tu nie ma czołgu lekkiego, to był strzał na ślepo, tak mi się wydaje. O, jest can opener. Bokiem, cyk, dostaje 396 i jego już nie ma. Teraz mi się żarówka zapaliła. Tam było TP7 Heavy na pewno. Tak, TP7 jest bez spota, ono było w mieście. Mogę jakoś tego typa dobić. O, jest błyskawica. Oj, mam spota. Jest 7 za 0. W tej sytuacji brakuje tego kamuflażu. Zobaczcie, że nasze czołgi ciężkie wygrały tę stronę. Błyskawica zdesperowana podjeżdża. Dobra, ja spróbuję strzelić. Może poprawię gąskę, to by było ważne. Nie mam spota ciągle, więc spoko. Ale teraz mogę zostać wykryty i chyba jestem wykryty. Strzeliłem do błyski, ale typ 7-1 miał bicie. Skontowałem też się do tej błyskawicy, żeby utrudnić ten strzał. O, tu mam... Aj, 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 aj. No już chciałem strzelać tu w pierwsze kółko, ale trudno. Okej, kwestia tego chyba, żeby się zgrupować i odbijać. Posz B, może teraz będzie jechać. FV, ktoś ruszy się ze mną. Bo ja trochę obawiam się samemu podjeżdżać.
No ale... O, jest typ. Niestety nie weszło, ma spota. Mam nadzieję, że przeżyje to wszystko. Ten typ się będzie wychylać na spocie, ktoś powinien go dobić. Ulala, ale tu wchodzi strzał. Dojeżdżamy do tych budynków, jest TP7. O. Dobra, ja rozwalę budynek. Tu można hakiem rozwalić obie części. I cyk, wpada asysta, tu go spotuję, on mi nic nie zrobi za tymi wrakami prawdopodobnie. Ja go sobie cyk nie trafię. <laughs> On jest -2, Arta KD. Nasz Foch postanawia wjechać w niego. Dobra, ja rozwalę ten budynek. TP7 chyba wyładowany, a IS-7 nie wiadomo gdzie. Mógł dawno uciec. Jest lodówka. I ja jadę w tą lodówkę. Ona nie patrzy się na... Kurde, odwraca się na mnie. Nie trafiła. Widzieliście jaki slalom, jaki unik lodówkowy? Ma się to dzisiaj. Oj, nie przebiłem z haka lodówki. Może się tego nie ma. Ale mam lodówkę. Kto ma lodówkę, może zostawić łapkę w górę. Jedziemy po Proga i ISA 7. Nadal trochę tego HP jest. Taran jakiś siadł w lodówkę. 409, to nic specjalnego. Nie byłem też super rozpędzony. Tu asysta wpada przy okazji. No i mamy taką zwykłą bitwę na studziankach, ale z bardzo dobrą reakcją i cieszę się, że dzisiaj na tym odcinku dużo myślałem, tak mi się wydaje, i dobre decyzje podejmowałem. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie. Oj, teraz przyda się strzelić coś z golda, okej, nieważne. ISA 7 już nie ma. A teraz... Aj, nie zdążyłem jeszcze na artę się załapać. No ale trudno. Dziękuję wam, miłego dnia, weekendu, tygodnia, trzymajcie się. To elo.